Cześć wszystkim! Można powiedzieć, że za oknem jest jeszcze dobrze ciemno, no a my już w samochodzie, już z samego rana. Jest godzina, która piąta trzydzieści.
Piąta trzydzieści.
Yy, gdzie jedziemy? Jedziemy do Lidla. Tak, dotknęło to również mnie.
I nie jest sobota.
Nie, nie jest sobota, bo to jak to jest w tej reklamie? Jak sobota, to do Lidla, tak? Dziś jest poniedziałek. Dziś jest poniedziałek i ruszamy już z samego rana, można powiedzieć, bladym świtem do Lidla, ponieważ dziś na, do Lidli trafiają urządzenia a la Thermomix, czyli Lidlomix, jakaś piękna francuska nazwa. Powiem Wam, że ja się napaliłam na Thermomixa, ponieważ byłam na pokazie. O Boże, muszę to po prostu pokazać, jak to tutaj wygląda. O. Wygląda to z deka przerażająco. I właśnie w taką aurę ja ruszam do Lidla. Na V I P a oczywiście, bo wiezie mnie mój mąż, który całym faktem nie jest zachwycony. No ale jak kobieta czegoś bardzo chce, to mężczyzna też potrafi wstać przed szóstą i żonę zawieźć do Lidla, dokładnie do Żyrardowa.
Przed szóstą, przed piątą.
Przed... No, <laughs> nie narzekaj. Jak będę gotować w tym zarąbistym garku, to też będziesz z tego jadł. Więc ja się napaliłam na tego Thermomixa, bo byłam na tym pokazie, wszystko było pyszne, wspaniałe, w ogóle no rewelacyjnie szybko. Przeraziła mnie cena tego urządzenia i zaczynałam tak już nawet zastanawiać się, czy nie brać go na ratę, bo były akurat zero procent. No napaliłam się jak szczerbaty na suchary. Ale jakby każdy z moich znajomych mówił mi, no Bożena, zwariowałaś, tyle pieniędzy, a może tak będzie, że za jakiś czas to po prostu ci się znudzi, czy coś takiego. No wiecie, takie po prostu abstrakcje, no wysłuchałam tego wszystkiego i zaczęłam szperać w necie i przeczytałam, że robot z Lidla jest praktycznie bardzo podobny, w dużo niższej cenie. I dlatego zaczęłam od razu sobie myśleć, Boże, ale co to przecież to ja od razu ten, ten robot z Lidla wizualizował mi się jako ten filmik z tą kobietą, która leżała na podłodze z tym mężczyzną i moje, moje, wiecie, oglądałam to nawet wczoraj jeszcze, jakby, kurczę, myślę sobie, no jaka pani domu, jakie życie na kredycie, taki Thermomix, więc jeżeli będzie to ode mnie wymagało odrobiny zaangażowania w postaci położenia się na tej podłodze, to myślę sobie, ja będę miała fajny robot, a pewnie internauci będą mieli znowu pompę, więc yy, ryzykuję, zobaczę, czy się uda i dlatego też zabieram Was ze sobą w tą taką yy, wycieczkę.
I mam nadzieję, że wrócę z dużym białym kartonem na tylnym siedzeniu, a nie na pusto. A tak poważnie to, to rzeczywiście obawiam się tego, że ludzi będzie dużo, bo z tego co wiem, to się pytają, dlatego wolę być wcześniej, czyli to taka ala dostawa. W sumie ja jestem w tym już wprawiona, ale wzięłam sobie tutaj pomagiera, który może, prawda, pomóc przeciskać mi się przez te tłumy. No i tak naprawdę zobaczycie, jak to wygląda, bo mówię, jestem bardzo, bardzo ciekawa. Dobra, hmm, chyba nie ma sensu y, nic więcej na ten temat już powiedzieć, bo jestem zniecierpliwiona, jestem ciekawa, kiedy już trafimy do tego Żyrardowa, podjedziemy pod tego Lidla, czy zbłaźnimy się do tego stopnia, że będziemy tam jako pierwsi, prawda, wszyscy przyjdą sobie normalnie, na spokojnie, czy rzeczywiście będzie tam jakiś tłum, no ale ja wolę być po prostu przygotowana. I teraz, kiedy jedziemy do tego Żyrardowa, pomyślałam sobie o jednej rzeczy, ta mgła, te tereny takie zalesione. I fajnie by było tutaj mieć drona, prawda, i kręcić takie ujęcia jak w filmie fabularnym, ta atmosfera taka napięta, przebitki z muzyką, ja to widzę u innych youtuberek i tego im zazdroszczę, dlatego tutaj oświadczam, że jeżeli taki dron będzie w Lidlu tańszy, to ja go kupię i zacznę kręcić dla was takie filmiki. Tu się zobowiązuję. A ty, mężu, tutaj jako mój mąż, musisz się zobowiązać, że do tego Lidla mnie zawieziesz.
A jakie będę miał wyjście?
Nie, tak naprawdę to wzięłam Radzia tylko z tego względu, że to pudło jest duże, jeżeli by się udało. Zresztą wiecie, jestem narażona na ataki po tych filmikach, które widziałam z karpiem, z kroksami, z tym właśnie robotem. No bałam się tutaj bez swojego bodyguarda wyruszyć, bo tak naprawdę do Żyrardowa to mamy y, raptem dwadzieścia pięć kilometrów. Ja wiem, gdzie jest y, i Żyrardów, i Lidl, i poradziłabym sobie sama, ale obstawa w tym momencie jest y, mm, potrzebna. Ja też y, miałam taką y, lekką zajaweczkę, że może popukać po sąsiadach i tych na przykład wysokich, barczystych, powiedzieć: słuchaj stary, no jesteś dziś potrzebny, prawda? To tak jak się idzie na przykład, muszę coś wnieść, muszę coś wynieść z mieszkania, no ale musisz tym razem jechać z nami do Żyrardowa i w razie czego takie, wiecie, ubrałabym ich w czarne garnitury, założyła czarne okulary, prawda? I tutaj V I P Bożena idzie po robota.
No zobacz, tu gdzie pisia, to aż się obróci.
No, rzeka Pisia. <laughs> Okej. Jesteśmy pierwsi. I teraz taka pauza na to, żebyście mogli się teraz z nas ponabijać. Wzrok mojego męża mówi wszystko, bo wyciągnęłam tego biednego chłopa przed pracą, bo spodziewałam się tutaj dzikich tłumów, ale naprawdę tak, tak mi to przedstawiali moi y, znajomi, że musimy być już dużo wcześniej i w ogóle, y, nie wiem, mogliśmy wziąć herbatę, termos, chociaż coś zjeść, albo może za, zapukamy tak w tą szybkę, wpuścicie nas chociaż do przedsionka, bo my tutaj zmarzniemy. Nie, no tak to wygląda. Dobra, możecie się teraz po prostu nabijać. Nie ma tu absolutnie nikogo, stoi tam jakiś samochód. To jakiś ładny taki budynek, zresztą Żyrardów jest taki typowo powojennym miastem i tutaj tych budowli pozostawionych przez Niemców jest naprawdę bardzo dużo.
No co? Czekamy.
Biorę wolne, jadę do Płocka.
Po co? Na rozwód? <laughs> O Boże! Także tutaj od razu mówię, że niedługo będę singielką poszukującą, także wszystkich mężczyzn zainteresowanych piszcie w komentarzach, czy ktoś z Was chciałby mieć taką żonę, która wyciąga Was e, o godzinie szóstej pod pustego Lidla po robot kuchenny, który, jak mój mąż twierdzi, będę go używać tylko przez tydzień, a potem mi się znudzi.
Nie, może miesiąc.
Miesiąc?
No.
Dobra, to będziemy robić zakłady. Jeszcze, słuchaj, hazard na kanale będzie. Dobra, to co, ja tutaj miło będę spędzała tą godzinę z mężem, ale jak tylko ktoś podejdzie pod drzwi, to ja od razu wyskakuję i yy, krzyczę, ja tu byłam pierwsza!
Mm.
Nie ziewaj, a może ty prześpij się? <laughs>
Nie, Bożena, idziemy tam, naprawdę.
Powiem wam jeszcze jedną rzecz. Posiedzimy tutaj, nie minęło jeszcze dziesięć minut do mojego ostatniego nagrywania i schodzą się ci pracownicy do Lidla i wiecie co, zerkają na nas i na pewno mają niezłą pompę w sklepie. Nie wiem, czy oni zaraz z litości mi tego robota Radek nie, nie, nie wyniosą.
Pójdę im powiem, że ja też się do pracy spieszę.
Ale po prostu wtopa. Nie wiem, jeszcze Piotrek o której mówił, żebyśmy tutaj byli?
Dziesięć po szóstej najpóźniej.
Najpóźniej dziesięć po szóstej. Piotruś, jest która?
Szósta.
Szósta. I tu nie ma nikogo. Jeżeli piętnaście po to nikogo nie będzie, to po prostu... Jak upiekę pięk- takie mm, zarąbiste bułeczki drożdżowe, to po prostu ich nie dostaniesz. To co? Gdzie tutaj możemy, Radek, ruszyć o godzinie szóstej? Gdzie mnie zabierasz? Słuchaj, mamy godzinę wolną. Że...
Do McDonalda.
Jaja sobie robisz.
Na kawę, przecież nie na te kanapki.
Nie, ale to nie chodzi o to, jak już, jak już tu jestem, to już tu będę czekać do godziny siódmej. Trzymajcie kciuki. Udało się. Jest urządzenie. Nie chciałam nagrywać samego tego momentu przed wejściem, bo po prostu jakby obstawiałam drzwi, bo tych ludzi jednak trochę dobiło, tak już za piętnaście, za dwadzieścia to już, to już było kilka osób. Ja oczywiście z moim mężem byliśmy pierwsi, bo wchodziła wcześniej jeszcze pracownica i zapytaliśmy się po prostu, gdzie te roboty są. Więc mieliśmy o tyle ułatwione zadanie, że już wiedzieliśmy, w którą, w którym kierunku zmierzać w tym Lidlu. I chcę tylko powiedzieć tak, fajnie, że się udało. Jestem ciekawa, czy będę tak samo zadowolona z zakupu, jak i z użytkowania tego sprzętu, ale mm, to nie jest jakby tak do końca śmieszne, bo tak naprawdę jeżeli chcemy coś takiego kupić, i tutaj mówię to szczególnie do osób, które gdzieś tam w planach mają takie zakupy w Lidlu, no trzeba być jednak, tak jak w lumpeksie, chcecie perełek, musicie być wcześniej, bo o godzinie ósmej myślę nie byłoby już ani jednego urządzenia. Tutaj w Żyrardowie było ich około, tak na oko, czterdzieści sztuk i naprawdę rozchodziły się jak świeże bułeczki.
Tutaj mogę przytoczyć taką jedną rozmowę, która miała miejsce w sklepie, bo też jakby już, jak już złapaliśmy te urządzenie, no to wtedy sobie tam jeszcze pochodziliśmy po tych stołach, żeby zobaczyć, co jest ciekawego. I słyszałam taką rozmowę, jak dziewczyna już miała dwa urządzenia w koszyku i dzwoniła gdzieś tam jeszcze do kogoś znajomego, że jest, że są, ale już nie ma środków na koncie, więc pewnie było też tak, że ktoś kupował jeszcze dla kogoś. No i pewnie zdarzały się takie sytuacje, że zwyczajnie no, wpadali handlarze, tak jak w lumpeksach, że kupują, a potem na O L X czy na Allegro wystawiają za sporo większe pieniądze, na przykład, bo ktoś nie mógł w tym czasie udać się do sklepu. Normalne. Więc jeżeli wiecie o czymś takim, to udawajcie się wcześniej i bądźcie po prostu o tej godzinie przynajmniej siódmej, tak jak Lidl jest otwierany, bo już naprawdę po godzinie ósmej podejrzewam, nie ma tam po co, po co iść, szczególnie jeżeli chodzi o, o takie rzeczy. A wydawałoby się, że no tak naprawdę wydatek tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, no to nie jest jakiś najmniejszy, że może te rzeczy będą, ale okazuje się jednak, że jest dużo zainteresowanych. Ja myślałam, że będzie tłum przed Lidlem. Nie było tak wcześnie, także tutaj znajomy nas troszeczkę, yy, może nas wkręcił tak naprawdę, tego nie wiem, zapytam się go dopiero teraz, yy, ale ja jestem zadowolona i nawet nie żałuję, że tą godzinę przynajmniej mieliśmy okazję posiedzieć i pogadać, nie? Tak na spokojnie, bo też yy, oboje pracujemy, wiadomo. Dobra, więc ja w domu Wam jeszcze nagram, jak to wygląda. Pewnie włączać go będę już później, muszę też jakby no, nauczyć się samej obsługi tego urządzenia, więc jeżeli będziecie miały później ochotę na to, żeby pokazać, jak się w nim gotuje, no to ja oczywiście bardzo chętnie. A teraz co? Radziu, gazu i do pracy, tak? A ja do domku. No i jestem już w domu. Zaraz będę otwierać to cudo i zobaczę, jak to w ogóle wygląda, bo nigdy na żywo tego nie widziałam. Ale co jeszcze kupiłam w Lidlu? Przysmaki dla Franki z wołowiną. Takie stricte dla mopsa chyba, bo mops jest na opakowaniu. Kupiłam dwie paczki takiej szynki, bo ostatnio jak byłam w Lidlu ją kupowałam i jest naprawdę smaczna. Dwa ostatnie opakowania. I co chciałam Wam jeszcze pokazać? E, więc ja kupiłam sobie jeszcze taką blaszkę i ja też ją wykukałam u swojej psiapsiły Beni, no bo ona częściej bywa w Lidlu, że ona ma taką tutaj tackę, gdzie na przykład jak będziemy wlewały coś z galaretką czy coś, no to wiecie, nie będzie tych przykrych niespodzianek w lodówce. Ja ją zaraz wyjmę i Wam pokażę. Ok, i tak to wygląda za dwadzieścia dziewięć złotych. Bardzo fajna, taka widać, że mega stabilna. W środku też wygląda nieźle. Także do robienia ciast super, bo właśnie tutaj jest te, na, ten, na te nasze przykre właśnie niespodzianki, które mogą nam się wylać. No i a propos całych tych zakupów i kwoty, jaką zapłaciłam przy kasie, dostałam od groma tych naklejek, które zaraz wykleiłam i mam zwierzaki. Tak, nie odpuściłam sobie z tego względu, że może któraś moja znajoma ma małe dziecko, które właśnie zbiera, więc to będzie taki przynajmniej fajny upominek. Tutaj nie wiem, o co chodzi, to jest chyba jakiś odpowiednik zwierzaków y, tych biedronkowych, także ktoś ode mnie dostanie dwa, cztery, pięć zwierzaków. Zabieram się za otwieranie tego pudła.
No i obawiam się, że będę musiała czekać na mojego męża, ponieważ nie jestem samodzielnie w stanie wyciągnąć całego tego urządzenia z pudła, bo już tutaj ułamałam kawałek styropianu, więc nie ma to sensu, żebym się sama z tym barowała. Nie chcę nikogo wołać, sąsiadki zresztą już nie ma, Frania. Ona Franie też już kawałek styropianu. Także nie będę się męczyć, bo nie chcę po prostu niczego uszkodzić. Pokażę Wam tylko, co zdołałam wyciągnąć. Więc zdołałam wyciągnąć z opakowania tą taką łopatkę. Ona ma jakąś tam swoją nazwę, jeżeli chodzi o Thermomix. No i coś na zasadzie waromy, tak? Czyli tego y, garnka, który będziemy układać na y, górę, żeby sobie tutaj na przykład robić jakieś y, warzywa na parze, czy coś takiego, więc tak to się prezentuje. I tyle na ten moment mogę Wam pokazać. A jeszcze wydobyłam z pudła całą instrukcję. Myślałam, no tak naprawdę mam dziś wolny i miałabym czas, żeby to podłączyć, zobaczyć wszystko, no ale no niestety nie, nie będę się, nie będę narażała urządzenia na mm, uszkodzenia, więc z pokazaniem będziemy musieli poczekać do popołudnia. No i już jest włączony, działa. I tutaj zasługa mojego męża, bo ja niestety jestem zawsze mega zestresowana przy takich nowych urządzeniach. W tej chwili próbujemy w nim zagotować wodę, bo tak producent zapewnił, żeby nie taką wskazówkę dał. I zaraz będziemy szukać odpowiedniego przepisu dla nas. Idziemy na zakupy i będzie pierwsze gotowanie. Także tak, urządzenie, jeżeli chodzi o sam ten design, to jest po prostu wielkie, ogromne. Widzicie, jak u mnie tutaj jest blat. On jest dość szeroki, także tu jest po prostu ogromne pudło. Tutaj są te dodatkowe, jeszcze jest ta ala varoma, mieszadełko. Ale to wszystko pokażę Wam już na pewno w następnym filmiku. I powiem też tak szczerze, że to pierwsze gotowanie to zostawię tylko takie dla siebie, bo będę pewnie też zestresowana. Ale jeżeli będziecie miały chęć, żeby Wam coś więcej o tym urządzeniu powiedzieć, to na pewno za jakieś kilka dni od pojawienia się tego filmiku, jak potrenuję, zobaczę, pogotuję, to na pewno coś dla Was nagram. Także tak to wygląda mój Lidlomix. No może on nie wygląda tak estetycznie jak oryginalny Thermomix, ale moi drodzy, porównajmy sobie cenę pięciu tysięcy a tysiąca pięciuset. A co do jakby samego używania, no to na ten moment mogę Wam powiedzieć tylko co do ceny i co do samego wyglądu urządzenia. Dajcie mi trochę i pewnie niebawem pojawi się filmik. Także to chyba wszystko. Kciukujcie, subskrybujcie, bo wiecie, że będzie nam ogromnie miło. No i trzymajcie kciuki, żeby jak najlepiej mi się to urządzenie sprawdziło. No i oczywiście piszcie w komentarzach, czy macie, używacie, co myślicie i tak dalej, i tak dalej. Pa!